Cześć, chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować, jak przywrócić fabryczne ustawienia Sony Vegasa. Tak, bo jeśli nie wiecie, co to znaczy, to po prostu gdy macie Sony Vegasa Pro dwanaście lub tak, jakąś inną i na przykład zamkniecie jakieś okno, powiedzmy to, albo to, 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 po prostu wszystko. Jakbyście coś, coś w ogóle zamknęli. Tak, to potem jak to naprawić? Pewnie dużo osób nie wie, dlatego potem wyłączamy y, Sony Vegasa i klikamy Control i Shift. Nadal to cały czas trzymamy i odpalamy Sony Vegasa. Potem już puszczamy, jak nam się pokaże coś takiego. Vegas Pro i tam do you coś tam, coś tam, restart all Vegas Pro i klikamy yes. Teraz nam się wszystko zrestartowało i będziemy mieć to jakby od nowa. Fabryczne ustawienia. Tak. Jeśli pomogłem, to daj łapkę w górę, daj suba i komentarz. Na razie.